Tak się cieszymy, że odwiedzamy fajną jaskinię villagerów. Powstała to pięćset lat temu. A co to? A tam już jest wyjście. Bierzesz taki specjalny eliksir i gotowe. Ale najpierw zobaczymy, co jest na dole. Okej. Zejdziemy powolutku. <gasps> Aksoloty, ale już jedna tylko. O, jak tu super. Okej, wracamy z powrotem do góry. Zimno, no to chodźmy szybko. To jest taka winda. Czekaj, bo coś nie chce wejść. O, poszło. I co tu się znajduje? Po lewej stronie są jakieś moby, a po prawej stronie niedźwiedzie polarne. No dobra, to dalej jedziemy do góry. Co tak długo? Eee? I co tu się stało? Co tak długo? Eee? O, już jest. A tutaj jest kolejne piętro, czyli po lewej niedźwiedzie, po prawej krowy, to na odwrót. No dobra, ostatnie piętro zostało. Eee... Co to za dziura? Ktoś tu dziurę zrobił. Ej, tak, mam już tego dość, tak. Eee? Ej, co to? Czy to jest pod wodą? O nie, tam jest pod wodą. A, my tu byliśmy. Ojejku, ojejku, ojejku. Dziękuję bardzo. Oddaję łódkę. Troszkę strasznie było. No dobra. To gdzie teraz pójdziemy? Nie wiem jeszcze. O! Pójdziemy teraz na taki sam, tylko teraz będzie podobnie. Hurra! Tutaj pewnie taką łódkę ze skrzynką. Gotowe. Gramy? Tak. Yahoo! A! Tam jest bardzo ciemno. Jak w piwnicy. Och, dobraliśmy.
Hej, lamy, hej! O, a co to jest? O nie, ale już nie ma rybek. No niestety zdechły. Panie założą nowe. Uuu, czy to jest jak muzeum? Tak, to jest jak muzeum. A tutaj też są tylko rodzynki. A tu gasty, ale uważaj, mogą ci się zabić. Najlepiej nie wchodźcie tu. To jest taki napis, zakaz wchodzenia tutaj. Patrz, lawa, ale lawę też nie dotykaj. Może ci poparzyć. O, hej, Creeper. Co ty, to ty, Creeper? Usiądź. Dobry pomysł. To pa, Creeperze, to ty yy, siedź, a ja odwiedzam dalej. Pająk, pająk! Pająk, pająki nie istnieją. Te pająki są bardzo niebezpieczne. Mogły się tam coś stać. Lepiej nie. Do wiedźmy to zrób. No wiedźmo, skacz. O! A ty pająk? Pająk też. No to płyń dalej. Tutaj najlepiej dam. Bo ktoś tu nie chce. No niestety przykro nam. Ej, tutaj też można patrzeć na gasty. Tak, kochanie, dobry pomysł. Super gasty są bardzo fajne. Uwielbiam marchewki, króliki też. No dobra, wracamy do góry. Jeszcze kawałek. Ej, zaklinowało się coś. Albo co jest? Jestem o lecy! Ale tam fajnie! Pójrz! A gdzie to jest? Nie ma go. Jak to nie ma? Ty, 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 ty. Wiesz, że tutaj. Dziękuję, oddaję łódkę skrzynią. No to co robimy? To chodźmy coś zjeść. Okej. Miód! Ale kochanie, miodu nie wolno zabierać. Żartuję, można. Mniam, mniam, ten miód jest pyszny. Dobra, to chodźmy na obiad. Okej.
A co chcę do jedzenia? Tutaj zabierasz obie miski. Zabierasz teraz jakieś obie jedzenie. No to chcę ziemniaka. I może kilka jagód. Ale mam już jagody. Tak. Myślę, że jeszcze wodę źródlaną biorę. Okej, smacznego. Dziękuję. Niam, niam, niam. Niam, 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 niam. Yummy, jak ładnie smakuje. Napiję się jeszcze wody. Skończone. No to super. No to możesz tu odkładać. O nie, ja wzięłam kilka. Nie chcę ziemniaków. Zjadłeś wszystkie, no to super. To chodźmy, pójdziemy na wyższe piętro. Dobry pomysł. Ej, a do czego służy luneta? A zapomniałam, do oglądania. To trzeba włożyć dwie złote. Uwaga, tip. Czy mogę zabrać lunetę do domu? Lepiej, kochanie, nie. To tylko luneta na takim wystawie. I co to? Coś tu nie chcę widzieć. Coś jest nie tak. <gasps> Ej, patrz! Farma kurczaków. Tak, to tutaj, to tutaj, to tutaj. Tak, ale, do, ale od jutra dopiero. Okej? Okej. No to chodźmy, pójdziemy jeszcze na wieczorną plażę. Patrz, można tutaj też się kąpać. Ale to jest basenik dla małych dzidziusiów. Tak. No dobra, chodźmy. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Super, super się bawimy. Bardzo fajnie się bawimy. Super, super się bawimy. Super się bawimy. Bardzo, bardzo fajnie się bawimy. Ekstra, ekstra fajnie. Ekstra, ekstra, bardzo fajnie. Super, super, super. Bardzo fajnie się bawimy. Bardzo, bardzo super się bawimy. A tutaj jest pomarańczowa strefa, że nie można dalej pływać. Super, super pokazuje. Super, super pokazuje. Bardzo, bardzo fajnie, że nie można tak robić. Bardzo, bardzo, bardzo kochani. Super, super się bawicie. Halo, halo, super. Bardzo, bardzo super, super, super. Pająki są bardzo fajne. A deszcz niedługo przestanie padać. Bardzo super jest na deszczu. Na pustyni w ogóle nie pada. Bardzo, bardzo fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. Bardzo, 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 bardzo fajnie. Ha, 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 ha. Uff, ale super.
A tu księżyc już wschodzi, a słońce już zachodzi. Możemy być na wodzie przez całą noc? O nie, kochanie, tam wszyscy idą już spać. O, szkoda. Ale możemy tylko pół godziny, okej? Okej. Uwielbiam się tak kąpać w wodzie. Tylko pamiętaj, nie wolno tutaj daleko, okej? Bardzo super, jak fajnie!